A jeśli chodzi o pańską karierę żużlową, o jej początki, to też taka ciekawa sytuacja, że pana głównym oponentem na samym początku był pański tato, który przecież zna ten sport doskonale. To była chyba taka historia, gdzie wyszedł pan oficjalnie na zakupy, tak? A udał się pan na trening i co najśmieszniejsze w tym wszystkim, pierwsza wywrotka na treningu wówczas.
No była taka sytuacja. <clears throat> Tata no, był ostatnią osobą, która się pałała tym, czy była chętna, abym zaczął sport żużlowy, czy zabawę na początku, czy próbę treningu. Tata nie był zbytnio do tego przekonany, tym bardziej w domu był remont, czyli nerwówka, wszyscy biegają z tymi tapetami, pamiętam do dziś, coś, mam pomagać. Trening się zbliża, ja jak ze sraczką stoję, żebym poszedł, tata oczywiście nerwowy nie, dzisiaj ty tu siedzisz, żadne tam tu nauka i pomagasz. No to mama wymyśliła taki super plan, że na głos powie, że po zakupy mam iść. No a później no co, no to no wiadomo gdzie pójdę. No i tak gdzieś tego, tam mama pamiętam jak dziś krzyczy: Piotr, weź idź, weź siatkę, pieniążki, idź kup ziemniaki, coś tam, coś tam nowe, żeby było. No i mi okiem mrygnęła, ja tak wyszedłem, ubrałem się, pach, siatka do takiego gazownika, który jest w korytarzu. No i dzida na ten stadion. No i na tym treningu właśnie pamiętam, miałem pierwszą glebę taką, nie jakąś poważną, no ale biodro zbite, noga zbita, kolano zbite, łokieć zbity. No i wróciliśmy znowu po tym treningu na Osadniczą, wypakować wszystko. No i teraz się dopiero zaczęło myślenie, no jak to będzie, jak do domu wejdę. Nie wiedziałem, czy wejść, czy nie, no ale w końcu wszedłem, szybko do książek oczywiście, no i w spokoju hasło, a ty gdzie? Wracaj, no pokaż się tu, no i siadaj. No ja tak siadam, pamiętam jak dziś, na tą wersalkę i tak patrzy na mnie, co? Jeden trening mi nie było i już dupę zbiłeś, tak? Pokaż. No i tak ściągam te pory, taka tutaj dupa zbita, kolano zbite. No i mówi, jeden raz mi nie było i już sobie krzywdę zrobiłeś. Także ostatni raz byłeś na treningu beze mnie.